Był Krzysztof Kononowicz. To była jeszcze stara 2000, ja nawet nie pamiętam, kiedy to było. W każdym razie było tu pierwsza impreza z Krzysiem Kononowiczem była w Elblągu, a druga w Gdańsku. Chyba że poplątałem, bo to było już no, parę lat temu. Mam nadzieję, że moje mikrofony działają. Tak, świecą się, znaczy, że działają. Także będzie dobrze. Pozdrawiam wszystkich moich przyjaciół, jak i wrogów. Pamiętajcie, nigdy nie, że tak powiem, nie przestawajcie walczyć o lepsze warunki dla siebie, czyli dla Polski, bo wy jesteście Polską. Z Gdańska dla